Po angielsku. Jak będzie taka potrzeba, żeby przejść na angielski, to przejdę. Ale na razie wygodniej mi będzie <clears throat> takie krótkie wprowadzenie zrobić po polsku. W Bęclewie w maju, tak, mówiłem o <clears throat> wokół tego problemu, ale w sytuacji, kiedy <clears throat> jest więcej podejmujących decyzje, w związku z tym jest trudniej ustalić, jakie są kryteria i co oznacza rozwiązanie problemu. Tutaj skupię się tylko na optymalizacji, a więc jest jeden podejmujący decyzję, a trudność, no zobaczymy, czy tam jest jakaś trudność. Dla mnie <clears throat> jest, powiedzmy, niejasne, jak traktować pole losowe w momencie, kiedy gromadzimy informacje na temat tego pola i musimy podjąć decyzję o tym, w którym momencie zrezygnować z, można powiedzieć, przesuwania się w jednym kierunku, a zacząć przesuwać się w drugim kierunku, a może trzeba zastosować jakąś taktykę, a więc nie przesuwać się po osiach, tylko być może po jakiejś innej trajektorii. Ale akurat tym problemem się nie będę zajmował, to są stare problemy z lat 70. i myślę, że są zaniedbane. Znaczy niewiele prac na ten temat powstaje, takich aplikacyjnych, bo te rozwiązania teoretyczne są głębokie z tamtych okresów. Teraz, żeby dobrze nacisnąć to. Więc zaczynam od tego, że w sekwencyjnej estymacji właściwie osobnym zadaniem jest ustalenie funkcji decyzyjnej, a osobnym problemem jest wyznaczenie momentu gromadzenia informacji. I w tym zakresie w zasadzie Nie ma problemu optymalnego stopowania w klasycznych zadaniach, z wyjątkiem takiego zadania, które pojawia się przy testowaniu, kiedy mamy kilka eksperymentów, które gromadzą informacje na temat modelu, przy czym nie każdy eksperyment wnosi informacje o wszystkich parametrach, a czasem te eksperymenty są powiązane, w związku z tym gromadzenie informacji w niektórych eksperymentach mogło być w pewnym momencie zaniechane. I wtedy się pojawia właśnie taki naturalny problem wielokrotnych zatrzymań, czyli zatrzymujemy niektóre eksperymenty, ponieważ one już nie są z punktu widzenia gromadzenia informacji istotne. No, można powiedzieć, że z drugiej strony <clears throat> problem wielokrotnego zatrzymania jest często spotykany w zadaniach sterowania, zwłaszcza w zadaniach sterowania impulsowego, gdzie <clears throat> właściwie każda decyzja jest związana z podjęciem decyzji o tym, w którym momencie należy akcję podjąć i jaka ta akcja ma być. No, tutaj na tej stronie wypisałem kilka pozycji takich, które zajmują się tym tematem i no, powiedzmy, że znajomość tej historycznej literatury na pewno u każdego, kto się zajmuje sterowaniem, potwierdzi to, że <clears throat> jednym z elementów w niektórych zadaniach jest wielokrotne zatrzymanie. No, jak dochodzimy do podejmowania decyzji, to trzeba sobie powiedzieć, co to jest kryterium i do czego ono służy. Tutaj wpisałem definicję taką ze słownika, ale nas będzie interesować to pojęcie z punktu widzenia podejmującego decyzję. No i te kryteria, które w późniejszych przykładach będę używał, one wynikają z jakiegoś modus operandi. No, w statystyce będą to albo ilorazy wiarygodności, albo funkcje wiarygodności, które w jakiś sposób odzwierciedlają naszą wiedzę z eksperymentu, a w innych zadaniach będą jakieś funkcje od obserwacji bądź bezpośrednio obserwacji. Tutaj jest podsumowanie tego, co do tej pory mówiłem, a więc lata 50., rozwój analizy sekwencyjnej i w 1967 roku Zygmunt napisał przeglądową pracę, w której podkreślił znaczenie optymalnego zatrzymania jako osobnego zadania. Posłużył się przykładem z pracy Elfinga. Elfing był na stażu w tym czasie w Stanford i no, rozważali taki problem, który jest związany z obserwacją procesu Poissona. Zauważył, że rozwiązanie problemu sprowadza się do wyznaczenia brzegu, czyli funkcji y, która odzwierciedla no, obszar, czy pokazuje, jaki jest, w jakich chwilach stan obserwacji jest taki, że należy się zatrzymać, ale w gruncie rzeczy zadanie sprowadza się do zatrzymania procesu z czasem dyskretnym. Wyznaczenie funkcji jest zadaniem wariacyjnym, natomiast wyznaczenie samego momentu zatrzymania jest zadaniem, to można powiedzieć, z analizy stochastycznej. No może ja przejdę do punktu drugiego. No bo tak, pojedyncze zatrzymania były naturalnym elementem metod sekwencyjnych. Natomiast w pewnej pracy w 1967 roku, bo wcześniej Hagstrom rozważył taką ogólniejszą propozycję optymalnego zatrzymania dla procesów indeksowanych przez elementy pewnego częściowo uporządkowanego tego zbioru i pokazał, jakie są problemy z definicją w ogóle optymalnego zatrzymania. No i od tego, <clears throat> można powiedzieć, od tej pracy zaczęły się rozważania, które doprowadziły do wyników, które otrzymali Cairoli i potem Krengel i Suggeston na temat tych modeli napisali obszerną monografię. A Hagstrom sprowadził zadanie do jednego z prostszych modeli, w których proces jest indeksowany przez elementy z n kwadrat i podejmujący decyzję obserwuje, można powiedzieć, przy ustalonym indeksie pierwszym realizację tego ciągu, a następnie zatrzymuje już ten zatrzymany po drugim indeksie proces. I ten model Hagstroma posłuży mi w dalszych przykładach, <clears throat> no, ponieważ jak widać z tego opisu na tej stronie, podejście czy u Krengela, czy i Suggestona, czy u innych polegało na tym, że wprowadza się taktykę. Taktyka to jest ta ścieżka, po której należy gromadzić informacje, a następnie tworzy się problem optymalnego zatrzymania dla tego procesu po tej ścieżce. No i to zadanie w moim przekonaniu nie jest do tej pory dostatecznie dobrze zbadane, w szczególności wybranie tej ścieżki no, nie jest zalgorytmizowane w takim stopniu, żeby mogło być przedmiotem zainteresowania osób pracujących w zastosowaniu. No i tutaj jest literatura. Teraz no to będzie troszeczkę gorzej czytelne, bo pokazuje, w jaki sposób się ten model realizuje <clears throat> na przykładzie już konkretnych procesów, a więc proces, który rozważam, tutaj jest wieloindeksowy, to jest funkcja od ciągu. Tak sobie to Hagstrom wyobraził, że no, konstruuje ten proces wypłat jako zdefiniowany jako funkcja wielu zmiennych, a tutaj są obserwacje jednego ciągu, potem następnych ciągów. Jak tutaj zatrzyma ten jeden, to potem ma ciąg po drugim indeksie i tak dalej, i tak dalej.
No, co jest ważne w tych zadaniach, trzeba pokazać, jak informacje są gromadzone, więc tutaj mamy filtracje, które muszą spełniać odpowiednie inkluzje i rozważany proces ma być zgodny z tymi filtracjami. Oczywiście jest szereg takich założeń technicznych. No i bazując na tym podejściu, no tutaj jest wypisanych kilkanaście, może tutaj nie wszystkie wypisałem, ale jest ileś tam prac z tego okresu, to są lata <clears throat> 60., no i późniejsze, w których przy konkretnych założeniach o tych funkcjach G i o relacjach pomiędzy tymi procesami XI z poprzedniego slajdu, tutaj już tych nie ma, jest pokazane, jak skonstruować wypłatę, czyli wartość tego problemu. W zasadzie, jeżeli problem jest w ten sposób postawiony, to można by powiedzieć, że posługując się ideą Bellmana, można udowodnić, że konstruując kolejne funkcje, jeżeli te funkcje wypłaty, które dla obciętych, można powiedzieć, problemów skonstruujemy, spełniają odpowiednie warunki, to cały problem ma rozwiązanie. Ale <clears throat> uzyskanie takiego modelu dla konkretnych zagadnień, na przykład statystyki, niekoniecznie musi być takim prostym zadaniem. No nie znam, być może coś przeoczyłem, ale nie znam analitycznego rozwiązania nawet stosunkowo prostych zagadnień, w których poszukuje się optymalnego zatrzymania, na przykład w tym przypadku. To jest akurat zagadnienie wyznaczenia momentu rozregulowania, czyli zagadnienia <clears throat> statystycznego, w którym celem jest przy odpowiednich założeniach wyznaczenie momentu, w którym opis modelu zmienia się. Jaki jest tutaj model? No, przepraszam, tutaj te Te funkcje, które tutaj są, opisują, u góry jest indeks 0 i j. To 0 oznacza, że to jest rozkład obserwacji przed rozregulowaniem, czyli przed zmianą, przed przełączeniem. Tutaj jest po przełączeniu, ta jedynka o tym mówi. No, z tym, że to i mówi, że nie wiemy, jakie te rozkłady są, one są z pewnej, można powiedzieć, nie wiemy dokładnie, jakie są, ale wiemy, że jest ich na przykład skończona ilość i znamy wszystkie w danej klasie i znamy też te, które będą po przełączeniu. No tutaj jest jeszcze dodatkowa jakaś informacja dotycząca tego, jak wygląda przejście, jak już dochodzi do przełączenia, to jaka jest szansa, że jeśli wcześniej był rozkład I, przełączymy na rozkład J. No i te tutaj powiedzmy funkcje wiarygodności służą następnie do skonstruowania odpowiednich statystyk dostatecznych dla tego problemu. Mimo że tutaj jest sytuacja, można powiedzieć, tylko z jednym momentem zatrzymania, to no też i wiadomo, jak to rozwiązać, stosując na przykład równania Bellmana. Analitycznych rozwiązań dla tego zadania, nawet dla prostych klas funkcji rozkładów nie znam. Natomiast jak przejdziemy dalej, jeżeli teraz dopuścimy dwa rozregulowania, to jak widać, no, przy bayesowskim podejściu trzeba no, troszeczkę wiedzy takiej wstępnej mieć, żeby to dobrze sformułować, a następnie z obserwacji otrzymujemy jakąś wiedzę a posteriori i powiedzmy tutaj jest problem dla jednego rozregulowania. Przechodzimy do zadania optymalnego zatrzymania dla takiego procesu, który jest warunkowym prawdopodobieństwem dla tego zdarzenia, które mówi o tym, że Że chwila n jest odległa od momentu rozregulowania nie więcej niż od d. No, można tutaj rozważać różne błędy w jedną i w drugą stronę, co też jest istotne z punktu widzenia praktycznego, żeby można powiedzieć docenić, które elementy obserwacji są ważniejsze dla ograniczenia błędu a posteriori i w jaki sposób unikać błędu za wczesnego zatrzymania. Jeżeli przejdziemy do dwóch rozregulowań, to te procesy, które a posteriori, które tutaj się pojawiają, są dosyć skomplikowane i w momencie, kiedy chcemy zadanie sprowadzić do zadania dwukrotnego zatrzymania, to pojawia się taki powiedzmy proces a posteriori złożony o trzech składowych, a następnie, no może nas, przepraszam, tutaj chyba nie napisałem tego, a no w każdym razie przy pomocy tych procesów sprowadza się funkcję celu, którą jest tutaj, moment, o, ta funkcja celu jest tutaj, tak? No, przy pomocy tych trzech procesów sprowadza się to zadanie do optymalnego zatrzymania takiego wektora, o którym można udowodnić na przykład te własności, że jest markowski i zastosować do wyznaczenia tych statystyk no, standardową procedurę wyszukiwania optymalnych momentów zatrzymania. No, na zakończenie chcę pokazać taki przykład, który może wydaje się dziwny, właściwie to akademicki można powiedzieć, ale <clears throat> zauważyłem, że na przykład w ubezpieczeniach też rozważa się taką sytuację, więc to nie jest dalekie od zastosowań. Mianowicie <clears throat> powiedzmy, że mamy tak zwany problem wyboru najlepszego obiektu, ale taki mieszany, można powiedzieć, to znaczy w momencie, kiedy mówimy o rangowym problemie, to myślimy sobie o tym, że obiekty, które chcemy wybrać, pochodzą z pewnego zbioru, te obiekty są różne i są nam przedstawiane jako pewna sekwencja. Czyli właściwie ich wartość jest nieistotna, istotna jest ich pozycja. Natomiast zauważyłem ostatnio, że na przykład Kupiccy i Morajny zapytali, co będzie w momencie, kiedy funkcja wypłaty będzie zależała od wartości, można powiedzieć, etykiet. Te etykiety są z rozkładu jednostajnego i na podstawie tych etykiet wyznacza się rangi tych elementów. No, to w takim ogólnym problemie, kiedy jest celem tylko zmaksymalizowanie prawdopodobieństwa bez tego warunku, zadanie jest dosyć takie, powiedzmy, wyznaczenie tej strategii, opis tej strategii jest dosyć skomplikowany. Natomiast <clears throat> jeżeli dołożymy warunek, że zatrzymujemy się tylko na tych obiektach, których ranga jest równa 1, no to wówczas jest to, no, powiedzmy, zadanie, w którym funkcję wypłaty można od razu powiedzieć, że to jest rozkład no, minimalnej statystyki pozycyjnej i na rysunku tutaj pokazałem, w jaki sposób przebiega ta funkcja wypłaty, tak? To znaczy jak przebiega funkcja wypłaty i jak wygląda wartość. Jeśli teraz <clears throat> do tego problemu dodamy <clears throat> no, taki też sztuczny być może problem, <clears throat> że chcemy się dwa razy zatrzymać, a żeby obie obserwacje były mniejsze na przykład od jednej n. No to wiadomo, że jak się chwilę zastanowimy, to tych warunków jest więcej, wobec tego tego prawdopodobieństwa tak dużego nie możemy się spodziewać. No i tutaj jest jeszcze asymptotyczny przypadek, ten poprzedni, ale w tym przypadku drugim, w tym kiedy mamy się dwa razy zatrzymać, to prawdopodobieństwo optymalne jest dużo mniejsze. Ale dlaczego pokazuję ten przykład? Dlatego, że tak jak w innych zadaniach, które rozważają autorzy, posiłkując się podejściem Hagstroma, ten proces zależny od dwóch indeksów, to pole XMN jest łatwe, można powiedzieć, do wyznaczenia, to tutaj Nawet w tak prostym przypadku jak to, żeby maksimum z dwóch zatrzymanych etykiet było mniejsze od jednej entej, pojawia <clears throat> się no taki, moim zdaniem, coś, co nie pozwala tego zautomatyzować, zalgorytmizować, dlatego że proszę zwrócić uwagę, że w momencie, kiedy ja wiem, że już mam jedną obserwację, która była relatywnie pierwsza, to każda następna relatywnie pierwsza, pierwsza następna relatywnie pierwsza spowoduje, że tamta będzie relatywnie druga. I w związku z tym zmienia się perspektywa, czyli funkcja wypłaty dla tego drugiego momentu zatrzymania <clears throat> jest określona przez to, czy to pierwsze zatrzymanie, że tak powiem, było na poprzedniej relatywnej randze 1, czy na drugiej, trzeciej i tak dalej. No, łatwo pokazać nierówności, analizując nierówności, że drugie zatrzymanie na czymś innym niż ranga 1 jest nieoptymalne, ale no, nie można tej wypłaty XNM w prosty sposób analityczny przedstawić. No i w związku z tym wydaje się, że daleko jeszcze jest do tego, żeby podać jakieś algorytmy, które zadania wielokrotnego zatrzymania będą w stanie, będą rozwiązywane w sposób no, automatyczny. Na tym bym zakończył. Dziękuję za uwagę.